Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed niedzielnym pojedynkiem Cracovii, kiedy to rywalem będzie Śląsk Wrocław. Początek meczu o godzinie siedemnastej trzydzieści. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
No i bardzo proszę tak na początek przedstawić sytuację panującą w zespole właśnie przed tym pojedynkiem.
Znaczy, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, to sytuacja się nie zmieniła od poprzedniego meczu, czyli dalej, dalej Pestka, dalej e, Rasmussen i Kuba Myszor w fazie rehabilitacji. Pozostali są gotowi do niedzielnego meczu. No, przepraszam.
Dziękuję bardzo.
Yy, Paweł Jaroszyński niestety, ale wykartkowany.
Dziękuję bardzo trenerze i przejdziemy do pytań. Na początek Jacek Żukowski.
Czyli trenerze, dzień dobry. O tyle się zmieniła sytuacja, że Jablonski i Jugas się wyleczyli, tak? Bo byli chorzy.
Tak, oni normalnie już trenują.
Mhm. Trenerze, przechodząc do meczu, mam pytanie, bo Śląsk pokazał w minionym tygodniu no dwa oblicza. Jedno to ligowe w meczu z Lechem i drugie w Pucharze. Przy analizie pan się będzie opierał na którym meczu bardziej i, i czy to jest dla was korzystna sytuacja, że Śląsk no, zanotował taką wpadkę?
Czy będziemy się opierać na obu meczach, nie tylko na tych meczach, bo generalnie też trzeba spojrzeć na mecze wyjazdowe Śląska i z Widzewem, i, i z Pogonią. Natomiast y, ta sytuacja no, na pewno spowodowała duże zamieszanie, jeśli chodzi o, o drużynę Śląska. Podejrzewam, y, po takich meczach zazwyczaj jest olbrzymia mobilizacja, więc liczymy się z tym, że Śląsk przyjedzie do nas bardzo zdeterminowany. No ale kto wie, jaki ślad pozostawi taka porażka w Kaliszu na drużynie Śląska.
Michał Knura.
Wy ostatnio przegraliście oczywiście z dużo lepszym rywalem, nie w aż takich okolicznościach, ale e, jaki jest ślad po tej porażce albo jaka jest reakcja drużyny w tym tygodniu?
To znaczy, reakcja drużyny najważniejsza będzie nie w tym tygodniu, tylko będzie w niedzielę. No to jest najważniejsze, ale po każdej porażce jest, jest niedosyt, jest żal, jest złość, rozczarowanie. Takie było u nas, no, oczywiście po meczu z Piastem. Natomiast no, dzisiaj już jest dwa dni do meczu, już się skupiamy na Śląsku i to nas w tym momencie interesuje.
Mhm. Trenerze, widać, że w Śląsku strzela dwóch zawodników wiosną, Exposito i Yeboah. Czy, czy pan, że tak powiem, będzie się na nich szczególnie skupiał w związku z tym?
No nie, no my się skupiamy na całej drużynie, ale nie ulega wątpliwości, że jeśli chodzi o ofensywę, to są wiodący zawodnicy i Esposito, i szczególnie ostatnio Yeboah, który jest naprawdę w bardzo dobrej dyspozycji i, i na nich trzeba będzie zwrócić baczną uwagę.
Piotr Jawor.
Panie trenerze, pewnie analizował pan pod względem taktycznym, wynikowym drużynę Śląska, ale pewnie też pan patrzy na to, co się dzieje w tej drużynie wewnątrz. Gdy pan usłyszał konferencję trenera Śląska i usłyszał pan, co powiedział po ostatnim meczu, to, to, to w głowie jest taka myśl, że oho, jest tam grubo, przyjadą zmobilizowani, czy raczej myśl taka, ta drużyna się trochę im rozsypuje od wewnątrz?
Znaczy, no nie podejrzewam, że się drużyna rozsypywała, natomiast rzeczywiście, no, yy, słuchając yy, słów Iwana po, yy, po meczu na konferencji, no ja mogłem tylko współczuć, bo, bo człowiek no, przypuszcza, jak się może czuć w takiej sytuacji trener zespołu ekstraklasowego, który sromotnie przegrywa yy, z drugoligową drużyną, chociaż Kalisz zagrał ten mecz naprawdę świetnie i, i nie ma co tu dużo mówić, natomiast no, trudno mi oceniać w tym momencie. Byliśmy ze Śląskiem razem w Turcji, w jednym hotelu, bardzo częstośmy się spotykali, rozmawiali, także, także Zespół, który wtedy no, wyglądał zupełnie dobrze, więc nie podejrzewam, że tam się coś rozsypywało, natomiast no, taka porażka, bym powiedział, zaskakująca po świetnym meczu z Lechem. No ale to już jest problem Śląska, nie nasz. My możemy tylko się przyglądać temu, jak to, jak to wszystko jest i, i skupiamy się już tylko i wyłącznie na sobie przed meczem ze Śląskiem, bo to będzie najważniejsze.
Grzegorz Wojtowicz.
Panie trenerze, chciałem teraz o pana sytuację w drużynie zapytać, no bo wygląda na to, że poza tym Jaroszyńskim będzie pan miał już wszystkich zawodników do dyspozycji i y, co pan pozmienia w składach, w składzie, bo, bo sam pan mówił, że te zmiany w Gliwicach, które pan dokonał, nie wpłynęły dobrze na drużynę, bo szybko straciliście gola, czy będą po prostu też jakieś, y, czy planuje pan po tej porażce w Gliwicach no troszkę więcej takich zmian w składzie w Cracovii?
To znaczy, no, podejrzewam, że zmiany będą, natomiast jakie one będą, to zobaczymy w niedzielę, więc no, trudno, żebym ja się w piątek odkrywał ze składem i, i, i rzucał tutaj e, szumne zapowiedzi. Każda porażka powoduje jakieś tam reperkusje. E, w kolejce czekają następni. Jugas, Jabłoński są już, już zdrowi, więc myślę, że tutaj też większe pole manewru. Myślę, że zmiany będą, ale zobaczymy w niedzielę, jak to będzie wyglądało już tak konkretnie, personalnie.
Mhm, Trenerze, chciałem zapytać o taką sytuację, bo wiosną y, no, w trzech meczach prokurowaliście sobie rzuty karne, które no, no, podkopują, że tak powiem, wynik, no, no, utrudniacie sobie bardzo życie. Jak pan reaguje na to? Uczula pan zawodników i czy można coś z tym zrobić? No bo to jednak troszkę dużo tych, tych, tych karnych.
No, to jest sytuacja, z którą się pierwszy raz spotykam chyba w swojej karierze trenerskiej, żeby w ciągu paru meczów dostać trzy karne, które praktycznie no, robimy sobie, robimy sobie sami. Chociaż ja do tego karnego w Gliwicach mam e, inne podejście. Uważam, że no, był karny e, lekko z kapelusza, no ale to jest w tym momencie nieważne. Trzy karne rzeczywiście, rozmawialiśmy na ten temat z drużyną, analizowaliśmy sobie to wszystko, natomiast no, później przychodzi mecz, boisko i, i te sytuacje się powtarzają. Ja mam nadzieję, że po tych ostatnich rozmowach już to się nie będzie powtarzało i takich głupot nie będziemy sobie sami stwarzać.
Rafał Nowak.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o taką rzecz, bo bezpośrednio po meczu tym poprzednim mówił pan, że, jest pan, że jesteście na siebie źli, że, że to się tak potoczyło. Ale rozumiem, że w, w takim kontekście, że Cracovia, no bo przeciwnik uzyskał przewagę w tym meczu, można powiedzieć, spychał nas do takiej dość głębokiej defensywy, ale z drugiej strony pan często podkreślał, że Cracovia nie jest drużyną, która chciałaby posiadać piłkę, że to nie jest jakiś fetysz, że chodzi o to, żeby kiedy się już tą piłkę ma szybko atakować. To tak naprawdę chciałem zapytać, w jaki sposób pan wyobraża sobie wygrywanie Cracovii? Czy to jest tak, że znowu będziemy oczekiwali, że przeciwnik będzie posiadał piłkę, a my będziemy kontratakować, czy jesteśmy niezadowoleni z tego, że oni jednak nas tak mocno stłamsili? Czyli jaki jest sposób na wygrywanie Cracovii?
Wie pan co, ja mam takie, takie ostatnio wrażenie, że dostaję pytanie, jakbyśmy byli na ostatnim miejscu w tabeli z ośmiopunktową stratą do przeciwników. Myślę, że tutaj chyba za bardzo, yy, za bardzo nas źle media oceniają bardzo negatywnie ostatnio. Ja chcę przypomnieć, że Cracovia póki co jest na szóstym miejscu w tabeli, a w tabeli wiosny jesteśmy na piątym miejscu, więc myślę, że tak trochę spokojnie z tym takim biczowaniem tej drużyny. Ja wiem, że nam się zdarzają takie mecze, które sami jesteśmy na siebie wkurzeni, rozmawiamy o tym, ale myślę, że, że chyba zbyt, zbyt bardzo krytycznie podchodzi się do, do naszej drużyny. Jaki jest sposób na wygrywanie? Jeśli wygrywaliśmy z Rakowem, z Legią, graliśmy świetne mecze w tamtej rundzie, czy nawet te mecze tutaj z Górnikiem i ze Stalą Mielec, jakoś nie było pytań, jaki jest sposób na wygrywanie Cracovii. A one się zawsze pojawiają po meczu yy, przegranym. Ja to rozumiem, no. Ale odpowiem panu tak. Yy, nie zmienimy diametralnie swojego yy, stylu gry, nie będziemy posiadania piłki mieć na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, natomiast mecz w Gliwicach, jeśli już tak chcemy ten mecz ocenić na gorąco, graliśmy na bardzo niskim procencie skutecznych podań i bardzo dużym procencie strat własnych. I to zdecydowało o tym, że ten mecz tak wyglądał. Jeśli nie potrafiliśmy utrzymać piłki, jeśli przegrywaliśmy bardzo dużo pojedynków jeden na jeden, no to trudno myśleć o korzystnym wyniku z bardzo dobrym zespołem, jakim jest Piast, bo przepraszam, ja Piasta za taki zespół uważam. To tak gwoli delikatnego przypomnienia pewnych rzeczy.
Pono- Ponownie Rafał Nowak.
Rafał Nowak, teraz pasy, a to jest dość istotne, ponieważ ja reprezentuję media kibicowskie i proszę mi wierzyć, ta, to, ta wyrozumiałość dla drużyny jest na pewno większa niż dla takiego postronnego widza, ale ja spróbowałem na ten ostatni mecz popatrzeć z takiej perspektywy, jeżeli ktoś nie kocha Cracovii i chciałby ją pokochać, no to pytanie, czy pokochałby ją za styl, w jakim wygrała jakiś mecz, czy no na pewno nie za to, co się wydarzyło w Gliwicach. I teraz
No ale ja się, ja się tutaj absolutnie z panem zgadzam, no, że po takim meczu jak z Piastem, przegranym i to przegranym w takim stylu, bym powiedział, średnim, no trudno tu wyciągać jakieś takie, bym powiedział, optymistyczne wnioski, czy nagle postronnemu kibicowi zacząć e, kibicować Cracovii. No to nie był nasz najlepszy mecz i, i tym meczem nie zrobiliśmy sobie dobrej reklamy, ale były też w naszym wykonaniu mecze dobre i myślę, że te mecze też przyciągną kibiców.
ja sobie pamiętam, że ale chciałem jakby zadać pytanie, bo chodzi mi o to, że w ten mecz ze Stalą, co zresztą trener Majewski przyznał po meczu, on powiedział tak: chcieliśmy oddać Cracovii piłkę i ją skontrować. I można powiedzieć, że ten plan do przerwy Stali się udał, potem udało się dzięki świetnym zmianom w drugiej połowie ten mecz odwrócić. Pytanie jest takie, czy, czy to jest właśnie sposób, jaki nawet na własnym stadionie chcemy Czy, czy będziemy jednak próbowali przejąć kontrolę nad meczem i, i prowadzić grę?
No ale przecież my w meczu ze Stalą, szczególnie w drugiej połowie, mieliśmy kontrolę nad meczem. No dlaczego pan mówi, że Stal nam oddała piłkę i czeka na nas? Stal już nam nie oddawała piłki, bo szybko wyrównaliśmy, mieliśmy kontrolę nad meczem. W meczu z Górnikiem mieliśmy y, totalną kontrolę nad meczem. To nie jest tak, że my oddajemy piłkę i czekamy tylko. No. Wy tak szukacie czasami wybiórczo meczów. Rzeczywiście ten mecz z Piastem był takim dobrym tego potwierdzeniem, no ale ja bym mógł zadać pytanie, jak to wyglądało w innych meczach i kibice nie narzekali, że oddawaliśmy piłkę przeciwnikom, a graliśmy z kontry, więc no wie pan, punkt widzenia zależy też od punktu siedzenia. No.
Michał Knura.
Jak mogę zmienić temat, trenerze, ten pierwszy mecz ze Śląskiem to był taki bardzo pechowy. Nie mówię, że o tym, że tylko tam remis, ale wtedy straciliście Kamila Pestkę na, na dłuższy okres. Co możemy powiedzieć na ten moment, co on teraz robi już prawie siedem miesięcy po, po tym urazie?
Kamil zaczyna już treningi biegowe. Myślę, że niedługo będzie już wchodził w takie treningi z drużyną, ale, ale jeszcze tak de facto trochę z boku, ale mam nadzieję, że już, już coraz więcej elementów piłkarskich będzie i no i będziemy patrzeć, tak jak wszyscy oczekują wiosny, tak my będziemy oczekiwać jak najszybszego powrotu Kamila.
Jakieś minimalne szanse na, na ten sezon jeszcze pan widzi? Czy to, nie, to trudno wyrokować.
Nie, no nie, nie, nie będę się wypowiadał.
Mhm.
Mnie jest trudno powiedzieć po takiej kontuzji, po operacji więzadeł krzyżowych. Zawsze bardzo trudno się wchodzi zawodnikom, którzy zaczynają rehabilitację w, tej, w tym okresie zimowym, bo tu jest dużo treningów na ciężkich boiskach, dużo treningów na sztucznych boiskach. No to nie sprzyja takiej właśnie, bo gdyby to było przez, nie wiem, zacząłby w maju i przez te takie lżejsze miesiące z dobrymi boiskami, myślę, żeby było ciut, ciut szybciej. Teraz trzeba spokojnie się uzbroić w cierpliwość.
Trenerze, pytanie o drugą drużynę, bo zaczyna teraz wiosnę. Jaki jest cel postawiony przed, przed tym zespołem?
Cel jest postawiony jasny. Chcemy grać o drugą ligę. I tak chłopcy wiedzą i, i tak do tego podchodzimy. Zdajemy sobie z tego sprawę, że przeciwników no mamy, mamy naprawdę mocnych i godnych, bo i Wieczysta, i Stalowa, i Avia Świdnik, o której się tak czasami zapomina, ale to jest naprawdę dobry zespół. Będą, będą mocny, mocnymi, ale my też zrobiliśmy niezły zespół w tej drugiej drużynie, więc spokojnie. Zobaczymy już, już jutro w Stalowej Woli, jak wyjdzie inauguracja.
Jeden odpadł przeciwnik, bardzo groźny.
No ale no to takie życie jest nieraz. No.
Dziękuję bardzo trenerze, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo również panom i do widzenia do niedzieli.